Hello. Ludziska, witam was bardzo serdecznie. Dziś sobie pogramy w Minecrafta. Bardzo dawno filmików nie nagrywałem i nie wrzucałem, tak. To jest mój świat minecraftowy. Sorry. Lagi. Czasami będzie mnie wywalać może i już teraz się nawet z wami pożegnam, bo gdyby mnie przypadkowo wywaliło. Tak. To jest taka moja chata. No, to mogę wam na razie pokazać. Takie coś. Rąbeczki. Toporek, którym rąbę drzewka sobie. Czasem sobie tu przychodzę i zrąbę. W tym odcinku sobie pogadamy troszkę. No i nie wiem, co porobimy w tym odcinku jeszcze. Nie, może coś upiększymy w domu, nie wiem. Kurde. Okej, przeróbmy na deseczki. No i może, nie wiem, co zrobimy. Jak widzicie moją postać. A, myślałem, że już się robi ciemno. Jak widzicie mój dywanik, przerobiłem go tak troszkę. O, zaraz wam pokażę. Tutaj można sobie usiąść w dywaniku, obejrzeć sobie. Nie wiem, czy mi ten telewizor wyszedł. No i każdy pewnie by tak robił, nie? Poszedłby sobie. A, nie mogę wejść. Możemy trochę rzucić na przypałkę. Nie wiem, czy ta przypałka działa. A tutaj złoty hełm. No, tutaj złoto. Yy, ten ziarna kakaowe. Zaraz wrócę, poczekaj. O, już jestem ludziska, tak. Mam pochodenki. Sobie w domu zrobić na naszym, tak. Hmm, myślmy. Pieczonkę. Może byśmy zegarek, gdybyśmy mieli trochę redstone'u. Skrzyni nic. Możemy tu złoto schować. To też, to też, to mi nam się nie przyda nic. Okej, nie wiem, co porobimy w tym odcinku tak sobie. O, ale to jest ładne. Te kałamarnice pływają. Nie będę ścinał do końca. Bardzo mnie interesuje ta gra, giereczka, naprawdę. Wiem, możecie komentarze mi pisać, bo może być nudny, to już któryś odcinek z naszej serii. Ym, nie wiem, jak to nazwać teraz, nie? Nie, Minecraft. Okej, okay, tu jest taka creeper. No to nie wiem, czy mi wyszedł, jestem brzydki, wiem. No ale na początku chciałem wam pokazać, co tu można robić. Może na przykład. Tak. Yy, tak. Damy modę.
Creative Pacielek. A, mamy mod. Jesteśmy na Creative. Tak samo jeśli chcemy wrócić do normalnego, to piszemy tak. Game, o nie, co ja robię? Mode survival. Mode survival. Pacielek. Nie pacielek, swoją nazwę potem piszecie na końcu. Ale słuchajcie, to musicie mieć specjalnie włączone kody. Najlepiej to w jeden trzy ustawić sobie. Tylko że no, to jest najlepiej na razie zrobione. Tak właśnie. To jest chyba y, najnowsza wersja, dla mnie najpunktowsza, chyba dla wszystkich też. No. Mogę nagrywać tylko piętnaście minut, wiem, wiem. Nie, ten odcinek nie będzie długi, następny będzie trochę dłuższy. dziesięć spróbuję nagrać, ale teraz to musimy zaraz skończyć. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Bye, bye. Proszę, komentujcie.